Witajcie moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na szybki i delikatny makijaż dzienny, do którego wykonania nie użyłam ani jednego cienia. Jak widzicie, oko jest delikatnie zaznaczone, a to za sprawą kosmetyków, które mam również na twarzy, czyli makijaż oka wykonałam za pomocą pudru, bronzera, różu oraz rozświetlacza. Jeśli podoba Wam się ten sposób zrobienia makijażu i jesteście ciekawi, jak go wykonałam, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Tak moja twarz wygląda bez makijażu. Zabieramy się za wyrównanie kolorytu twarzy. Do tego celu użyję kremu BB z Anew z Avonu. Jest on w takim kolorze beżowym. Nie ma on bardzo dużego krycia, lecz bardzo fajnie wyrównuje koloryt skóry i również bardzo fajnie nawilża, więc wcześniej nie nałożyłam żadnego kremu nawilżającego, ponieważ on spełnia również tą rolę. Pod oczy nakładam oczywiście korektor pod oczy, korektor z Essence w dosyć jasnym kolorze. Pokrywam nim cały obszar pod oczami i również powieki, ponieważ korektor w dzisiejszym makijażu będzie stanowił również jako bazę pod kolejne kosmetyki nakładane na powiekę. Wklepuję go palcem, rozprowadzam równomiernie i teraz za pomocą pudru, dokładnie jest to MAC Studio Fix i za pomocą pędzla z Hakuro Flat Topa będę wciskać go w twarz, dzięki temu uzyskam większe krycie. Więc tutaj delikatny krem BB i ten dosyć mocno kryjący puder będzie fajnie się sprawdzał. Brwi nie będę zaznaczać kredką do brwi, lecz brązową kredką z Miss Sporty, ponieważ będę chciała później tą kredką zaznaczyć linię rzęs, więc kredka do brwi nie będzie się do tego nadawać, ponieważ zawiera ona wosk, który może podrażnić Wasze oczy, więc lepiej użyć kredki stricte do oczu, ponieważ na brwiach nic się nie stanie. Policzki zaznaczę oczywiście bronzerem, moim ulubionym bronzerem z MAC w odcieniu Harmony i moim ulubionym pędzelkiem z Sunshine Minerals. Za jego pomocą będę zaznaczać kontur twarzy oraz również zaznaczę delikatnie moje czoło. Jeśli chodzi o róż, będzie to matowy róż z MIYO w odcieniu takiej brzoskwinki. Będę go nakładać pędzelkiem z EcoTools do nakładania różu. Jest on bardzo fajny, ponieważ jego kształt w bardzo szybki sposób pomaga nam zaaplikować róż w odpowiednim miejscu. Róż jest delikatnie napigmentowany, więc krzywdy sobie nim nie zrobimy. Teraz tym samym pędzelkiem będę aplikować mój ulubiony rozświetlacz z Joko, który daje na twarzy przepiękną taflę. Tak prezentuje się makijaż twarzy i teraz te same kosmetyki będę nakładać na całą powierzchnię moich powiek, czyli Tak prezentują się kosmetyki, których będę używać, czyli puder z MAC, bronzer z MAC, róż z MIYO oraz rozświetlacz z Joko. A więc zabieramy się do pracy. Za pomocą dużego pędzelka będę aplikować puder pod łuk brwiowy, aby optycznie go podnieść. Również aplikuję go na całą powierzchnię powieki, aby utrwalić korektor. Teraz za pomocą bronzera i puchatego pędzelka do rozcierania zaznaczam załamanie powieki i teraz za pomocą dużego pędzla i rozświetlacza zaznaczam całą powierzchnię powieki ruchomej i w ten sposób uzyskuję bardzo świetlisty efekt. Za pomocą różu będę zaznaczać zewnętrzny kącik delikatnie, sprawię, że będzie on delikatnie różowy i matowy. Rozcieram wszystko, całe granice bronzera i rozświetlacza. Teraz za pomocą skośnego pędzelka będę zaznaczać dolną powiekę, aby oko nabrało większej wyrazistości. I teraz kredką z Miss Sporty, którą zaznaczałam wcześniej brwi, będę zaznaczać linię rzęs, aby optycznie zagęścić ten obszar i żeby oko stało się bardziej wyraziste. Teraz za pomocą dwóch maskar będę tuszować swoje rzęsy. Ta maskara z Wibo nadaje moim rzęsom długości i rozdziela je, zaś ta maskara z L'Oreal dodatkowo nada im objętości i takim to sposobem efekt jest bardzo, bardzo widoczny. Czas teraz na usta. Użyję mojej zielonej, ulubionej, utleniającej szminki z Celi w kolorze 3, która nada moim ustom naturalny różowy odcień i dzięki temu nie będę musiała w ciągu dnia robić poprawek. Tak prezentuje się efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Makijaż jest bardzo delikatny, jak widzicie nie musimy używać cieni do wykonania makijażu dziennego i myślę, że jest on idealny dla osób, które często wyjeżdżają i nie chcą zabierać ze sobą zbyt wiele kosmetyków kolorowych. Dajcie znać, czy korzystacie z tego typu makijaży na co dzień. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach.